Cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj kolejny przegląd sklepu. Na samej górze mamy X-Menów, Jubilee, nie, Jubilee, nie wiem, chyba tak, Cyklopa, Kolosusa, plecak rolki Jubilee, lumikinetyczny kij, kolorki Cyklopsa, optyczny wybuch, X plecak, kilof taktyczno-optyczny, przysiady Sentinela, tarcza z Osmium i kolosalny młot. Można kupić oddzielnie te rzeczy z tego zestawu. Dalej mamy Nike Euphoria, zestaw z Maxed Out Max, Max Stacks, Max Stacks, Airi i Pure Soul Boombox. Dalej mamy Nike Goddess z bogini Nike, skrzydlatymi zwycięzcami, zwycięski skok, płomień zwycięstwa i można to kupić razem. Niżej mamy Kill of Max, lodowy łomotrep, Cap M Crispy i Maxolot. W zestawie jest jeszcze ekran wczytywania i spray. Niżej mamy Airforianina, Eclipse, wykurzacza prosto z pudełka i można to kupić razem. Dalej mamy zestaw szafki Vegeta 777. <clears throat> Mamy tłuka, beztroskie bijaki, barwny sterowiec, moc gwiazdy. Można to też kupić razem. Niżej mamy pakiet zadań awansu manekina z pustkowia. Niżej mamy ekipakę. Tutaj mamy karent festiwalowy. I tutaj mamy już Gwiezdne Wojny. Czyli Boba Fetta, system namierzający aktywny, plecak rakietowy Z6 i Kigafi. A, jeszcze jest statek Boby Fetta. Dalej mamy Fennec Shand i Krrsantan. Dalej mamy tak każe obyczaj i statek Fennec. <clears throat> Dalej mamy zestaw jak to się nazywa? Nie stroje, tylko Instrumenty, o, Star Warsowe, czyli nalargonowy kejtar, endoriański zestaw perkusyjny i jest jeszcze Santia Band. O kurde, to jest to? Ty, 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 to 24. Dalej mamy zestaw Beskar i mamy koło Darda Maula i dopalacz czerwony miecz świetlny. Dalej mamy IG-11 z Grogiem, ale fajny. Digi, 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 digi. Dalej mamy droid niszczycieli IG. I dalej mam... Co jest? Już go kiedyś widziałem. A? Gustavo? Dobra, mamy Moff Gideon z plecakiem rakietowym Moffa Gideona, Lansę Mocy i gest Lansą Mocy. I mamy jeszcze Gniew Gideona. Kurde, ale to jest... O, ja już go widziałem. Tutaj dalej można kupić oddzielnie te rzeczy. <clears throat> Dalej mamy reaktywację oddziały, Jones pierwszy, klasyczny jastrząb, oryginalny renegat i rekrut kulomiot. Dalej mamy tradycyjną tygrysicę, awangardzistkę Zjawę, klasyczną Ramirez i pierwszą łowczyni głów. Dalej mamy Cybertraka, do aut, ulepszenia, nie, to nie ulepszenia, tylko do wyglądu. Mamy zestaw Jager 619 Alan Walker, kolejne koła i dopalacze, <clears throat> zestaw Insido i dalej mamy charakterystyczny styl, czyli Wektor, dzikie odbicie, Jonowa, Johnowa, heksagonalne i powolne klaskanie. Jest jeszcze Guaco. No, Guaco. I tenisistka. Niżej mamy Adelaide, Riley z Dzikim X, pełny przechył, groźny graficiarz i Robuś.
Dalej mamy zestaw Uroboros z koronką, paradoksem, wizją i równowagą. Dalej mamy zwiadowcę, szable reżim, kopacza asteroidowy, przebijacz meteorów i Cyprus Nel. Dalej mamy Banitę, Xa, Czachę, rozbijacz czachy, strach w serwerowni, technoturbiny, Hopsasa i Etera. Teraz mamy Dragon Balla, czyli Androida 17 i 18, Trunksa, tutaj rzeczy, fuzja H, wzmocnienia Ki, ładowanie, laska Kamesjenina, smoczy radar, kosmiczna kapsuła i Shenron. <clears throat> Dalej mamy Son Goku, Beerus, Vegeta, Bulma i zestaw sprzętu Dragon Ball. Dalej mamy tutaj zestawy tych skinów. Niżej mamy czarny Goku, Goku Black z energetyczną kosą i energetycznym mieczem. Dalej mamy Son Gohana i Piccolo. Można ten zestaw kupić oddzielnie, w którym jest topór Gohana, kapsuła numer 576, przenośny domek i samolot czerwonej wstęgi. Dalej mamy jeszcze Freezera i Cella. I dalej mamy jeszcze ich kilofy, czyli kostur ze statkiem Freezera, skorupa jaja Cella i statek Freezera. Dalej mamy Billy czerwone ombre ze skrzydłami niewiniątka i szarkiem. Plus jeszcze jest gitara i gary, płomienne gary. Dalej mamy emotkę Bad Guy i You Should See Me in a Crown. I są jeszcze w wersji jamowej. Dalej mamy grzybębny, klawisze rezystorowe i szachmat. Kolejny sprzęt na festiwal. Kolejne dżemówki, Metallica, Lego i zestawy specjalne, pakiet zadań Logjov, pakiet Mistrzowie Magmy, pakiet Letnie Legendy, pakiet Urodzona Budowniczka, pakiet Startowa Operacja Barwy, pakiet Strażnicy Galaktyki i pakiet Złocone Legendy. To na tyle z tego sklepu. Widzimy się w następnym odcinku. Siema.